Dzisiaj przedstawiamy Wam Piotrka, który w Columbus Energy pracuje w ekipie instalatorskiej.
Cześć, mam na imię Piotrek, pochodzę ze Sławy, województwo lubuskie. W Columbusie pracuję od sześciu miesięcy.
Piotr wiąże swoją przyszłość z Columbus Energy, ponieważ gwarantujemy stabilne zatrudnienie i oferujemy bardzo dobre warunki pracy.
Fotowoltaika to przyszłość, praca na długie lata. Mam szansę na rozwój, mam szansę na awans. Nie ukrywam, że pieniądze też są z tego powodu yy, bardzo dobre.
Zanim instalator będzie mógł wyruszyć na montaże naszych paneli fotowoltaicznych, odbywa specjalne szkolenie. Następnie trafia pod opiekę doświadczonych instalatorów, którzy przekazują mu niezbędną wiedzę praktyczną.
Na początku miałem wideokonferencję, gdzie zostało mi wytłumaczone, czym będę się zajmował, jakie będą moje zarobki. Przyjechałem do Krakowa, miałem tam tydzień szkolenia, szkolenie alpinistyczne, szkolenie typowo techniczne. Dostaliśmy telefony, dostaliśmy samochody i pierwsze montaże mieliśmy z ekipami doświadczonymi. Nie mieliśmy problemu, żeby się od nich uczyć, chłopaki bardzo dobrze nam tłumaczyli. Mieli dla nas cierpliwość przede wszystkim, to jest chyba najważniejsze.
Piotr poza pracą w Columbus Energy sprawdza się jako majsterkowicz. Jest w tym na tyle dobry, że sam jest w stanie przeprowadzić remont własnego domu.
W domu najczęściej zajmuję się majsterkowaniem, wszędzie jest mnie pełno, nie umiem usiedzieć na miejscu. Obecnie w domu mam remont, dlatego sam będę kładł podłogę, zajmę się elektryką. Myślę, że ściankę działową też sam postawię.